Jestem siostra Anna, salezjanka.
Siostra Angelika, siostra salezjanka, córka Maryi Wspomożycielki.
Jestem siostra Anna, siostra salezjanka.
Viva Gesù, jestem siostra Teresa, salezjanka.
Na początku myślałam, że powołanie to tak okoliczności, które sprawiły, że zapukałam do tego zgromadzenia, tak? Do tej wspólnoty, ale z czasem, po latach, widzę, jak to jest taka tajemnica, której coraz trudniej mówić o niej, bo jest też tak wielkim obdarowaniem.
Czuję się obdarowana w powołaniu i chyba każdego dnia coraz bardziej. Jakby im mam więcej lat, tym jakbym dostrzegała właśnie w takiej zwykłej codzienności więcej darów Pana Boga.
Tak, czuję się obdarowana, trochę darem niezasłużonym, którego się nie spodziewałam, który no właśnie jest niezasłużony, który wydaje się, że dlaczego dla mnie, że 1000 innych byłoby lepszych, a dostałam go ja.
Łaska powołania jest wielkim darem dla mnie. Bycie <laughs> siostrą, bycie salezjanką, charyzmat salezjański jest wielkim darem.
Piękno konsekracji moim zdaniem polega na takim, może to tak zabrzmi, codziennym przeżywaniu codzienności. To znaczy, że żeby właśnie tak każdy dzień przeżywać jako dar.
Bardzo lubię zapachy. I to czucie Boga jest prawdą, że można Go czuć, ale można Go też nie czuć. Jeżeli się oprzemy, jeżeli się ja oprę na emocjach, no to one mnie zawiodą, bo jest taki moment, kiedy no kłócę się z Nim.
Piękno, bo tak naprawdę jak kochasz, to nie zostajesz taka sama. I miłość, którą ja zostałam obdarowana, mnie przemienia. Przede wszystkim mnie przemienia.
I też mogę ją dawać innym. I to namacalnie czuć potem, tak? Że to, co ja dostałam, mogę podarować innym. Tym, do którym ja zostałam posłana.
Jakby z jednej strony oczywiście to, że tak, ja powiedziałam tak na wieki, więc powiedziałam tak na wszystko, więc to jest jakby moja konsekwencja, że ja trwam, ale wiem też, że to samo powiedział Jezus i to jest taką moją mocą i moim oparciem, że ja mogę być słaba, mogę mieć różne momenty, mogę mieć różne trudności, ale Pan jest wierny zawsze i Jego miłość też jest wierna na wieki, dlatego myślę, że to był taki moment rzeczywiście taki, powiedziałabym, mocny i taki no, dla mnie osobiście najważniejszy, najpiękniejszy.
Czy dla mnie takim obrazem Pana Boga, może nie tyle jest jakiś taki fizyczny obraz czy ikona, ale jakby taki obraz, który mi się tworzy poprzez to, co przeżywam. I to może być jakby, jest czas, że jest taki, jest potem kolejny czas właśnie, że jest inny. Może tak na chwilę obecną to jest taki Bóg, który się troszczy, ale też tak właśnie, który jest tak bardzo blisko.
Długo, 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 jeszcze przed zgromadzeniem towarzyszył mi Jezus Miłosierny. I był mi bliski bardzo i jest mi bliski. Ale odkrywam spojrzenie Jezusa bardzo mocno. Nie konkretnie jakiś konkretny Jezus, Jego wyobrażenie, ale Jego oczy, Jego spojrzenie, Jego twarz, która jest bardzo wyraźna, Jego oczy, które bardzo przenikają, które mówią wiele. Oczy, przed którymi ja uciekam, bo chciałabym wiele dowiedzieć się, a tak naprawdę wiedzą wiele. Oczy, w których ja się mogę przejrzeć, ale w których ja odnajduję miłość, w których widzę miłość.
Od momentu mojego przyjścia do zgromadzenia, takiego powiedzmy oficjalnego już rozpoczęcia tej drogi powołania, często bardzo to pytanie, te słowa Jezusa do mnie wracają i ta scena, czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Jak wielką łaskę Jezus daje mi, ale za tym idzie zaraz drugie wezwanie, bo Jezus mówi, skoro ja wam umyłem nogi, to wy powinniście sobie nawzajem.
Doświadczyłaś kiedyś tęsknoty? Ja doświadczyłam takiej tęsknoty, która jest do szpiku kości, która porusza każdą komórkę, każdą żyłę w ciele, każdy włos. Wszystko boli, bo tak tęsknisz. Ja nie tęskniłam za człowiekiem, tęskniłam za miłością. Więc myślę, że to jest odpowiedź. Że jeżeli jest tęsknota, to jest właśnie to.
Myślę, że cierpienie Jest jakby częścią życia, jakąkolwiek człowiek obiera drogę, czy w życiu małżeńskim, czy w życiu, jak ktoś jest samotny, czy w jakimś tam swoim rozwoju zawodowym, jeżeli naprawdę poważnie traktuje to swoje życie i tak samo w życiu naszym konsekrowanym, no jest, tak? Nie chcę tutaj takich górnolotnych słów używać, ale no tak Pan Jezus powiedział, kto chce iść za mną, niech bierze swój krzyż. I jakbyśmy chcieli, żeby w tym życiu nas ten krzyż ominął, to tak jakbyśmy chcieli jakoś na skróty może iść, tak?
Podoba mi się obraz garncarza, który wie, co robi, który niczego nie odrzuca, który tworzy kruche gliniane naczynie. Jeżeli zostaje ono uszkodzone lub wyjdzie, to potrafi z niego zrobić coś piękniejszego. I myślę, że przez te lata i przez możliwość, jaką otrzymałam od zgromadzenia, też przeszłam taką drogę nie tylko zobaczenia mojej kruchości, ale też przeżywania i akceptacji. Bo doświadczam też, że w moich kruchościach, w moich takich trudnych, słabych dniach dostrzegam, jak Pan przechodzi wtedy przez moje życie. Nie zabiera mi mojego cierpienia, mojej niezgody na niektóre rzeczy, ale z taką delikatnością przeprowadza mnie przez to, co wydaje mi się niekończącą drogą krzyżową, ale On zawsze wtedy pokazuje mi też zmartwychwstanie.
W tych słabościach widzę Jego miłość, że On mnie nie kocha mimo tych słabości, tylko właśnie w tych słabościach, z tymi słabościami, że właśnie jakby z tych słabości może stworzyć piękne rzeczy.
Tak jak każdy, my też potrzebujemy nawrócenia, tak? Żebyśmy mogły iść za Jezusem, żebyśmy mogły być Mu wierne.
Z chwilą, kiedy ja wchodzę w coraz większą zażyłość z Panem, kiedy to Pan ma większy przystęp do mnie, bo ja jestem otwarta i szukam tej relacji, To myślę, że wtedy to On przemienia i wtedy On może mnie użyć do tego, żeby ten świat budzić.
I tak mi się wydaje, osoba konsekrowana to jest osoba, która właśnie żyje w tej relacji miłości do Boga, ale też do drugiego człowieka, tak?
Dla mnie znaczy słowo konsekrowana czy konsekrowany, to może tak zacznę na przykład od przedmiotów, tak? Jak są konsekrowane czy naczynia liturgiczne, czyli jakby wzięte na wyłączność. I dla mnie też osoba konsekrowana to jest wzięta na wyłączność, czyli na wyłączność Boga.
Jestem konsekrowana, czyli jestem wyłączona z i przeznaczona do. Wyłączona z tego świata, choć żyjąca w tym świecie, jak ksiądz Bosko mówił, uczciwy obywatel i dobry chrześcijanin, ale przeznaczona do tej relacji, do tej intymności z Panem, do tego, żeby coraz bardziej się do Niego upodabniać, żeby to On kiedyś rozpoznał we mnie swojego Syna.
Jestem szczęśliwą córką Maryi Wspomożycielki. Jestem. Jestem. Mimo różnych momentów jestem szczęśliwa. Nie zamieniłabym na dzień dzisiejszy mojej drogi na żadną inną.
Tak, jestem szczęśliwa, bo to też tak mi się wydaje, to nie chodzi o to, że jest życie bez trudności, bo takiego życia nie ma. Że w każdym życiu jest trudność, czy to w życiu konsekrowanym, czy w życiu rodzinnym. Ale wydaje mi się, że szczęście to też jest wtedy, gdy się odnajdzie swoją drogę.
Czuję się bardzo rozpieszczona przez Pana. Czuję, doświadczam takich chwil, kiedy to On nie tylko, że spełnia moje marzenia, ale wręcz wychodzi z taką delikatnością i czułością, że ja nigdy nawet o tym bym nie pomyślała. <laughs> Nie mówiąc już o marzeniach, czyli robi coś, co mnie bardzo rozczula i wzrusza.
Że poszukiwanie Boga jest takim wyjściem na szlak. Kiedy idziesz z bagażem czegoś, masz w plecaku tysiące myśli, ciężar dnia, ludzi, którzy zostali tobie powierzeni i idziesz. Jak idziesz w góry, można się nieźle namęczyć. Zwłaszcza im wyższy szczyt, tym większa trudność. I masz dwie opcje. Albo się poddasz i zostaniesz na dole. Trzy. Albo zostaniesz na dole i powiesz, nie idę dalej, czyli nie masz okazji zobaczenia tego, co jest na górze. Druga opcja, będziesz próbować na siłę wejść, tracąc siłę, energię, radość, no ale osiągniesz cel. Tylko po trupach prawdopodobnie. I trzecia opcja, zaufasz komuś, kto idzie obok ciebie.
Powierzysz Mu część rzeczy, część bagażu i razem wejdziesz na szczyt. Wtedy zobaczysz, będziesz podziwiać i dzielić radość już nie samemu. Więc jeżeli zaufasz, ja zaufałam Jezusowi i oddałam Mu po drodze część rzeczy, to mogę dzielić potem z Nim tą radość. Więc to jest to poszukiwanie też.